Mamy bramkę dla drużyny gości, a jej strzelcem numerem 15. Meczu Odra Opole, Górnik II Zabrze, wynik 3-1. Przedstawiam trenerów obydwu zespołów, pan Dariusz Koseła, Górnik II Zabrze, pan Zbigniew Smułka i poproszę trenerów o refleksję, zaczynając od trenera gości, pan trener Dariusz Koseła.
Nie no, dzisiaj zagraliśmy naprawdę pierwszą połowę bardzo dobrze. W tym składzie, którym dzisiaj przyjechaliśmy, a przyjechaliśmy z chłopakami, którzy ostatnio mniej grali bądź w ogóle nie grali. Także z pierwszej połowy na pewno można być zadowolonym. Zdominowaliśmy pierwszą połowę. Mieliśmy swoją sytuację jedną, którą żeśmy strzelili. Mieliśmy kilka następnych, także wydaje mi się, że pierwsza połowa na pewno należała do nas. Druga połowa, no niestety zagraliśmy ją dużo słabiej, ale wpływ też miały na pewno niektóre decyzje trójki sędziowskiej. Ja z tej strony gratuluję oczywiście zespołowi Odry zwycięstwa, zasłużonego zwycięstwa, bo mogliśmy ten mecz w końcówce na pewno wyżej przegrać. Aczkolwiek jest moje zdanie takie, że no, zespół Odry tutaj jest na tyle zespołem doświadczonym, dobrym, że no, praca sędziów nie musiała wyglądać akurat tak, jak wyglądała, ale to nie jest wina oczywiście trenera, także jeszcze raz gratulacje za zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Pan trener Zbigniew Smułka.
Dziękuję bardzo za gratulacje. Jak bym powiedział, że scenariusz tego meczu napisałem wcześniej, to ktoś by był zdziwiony, natomiast wiem, jakich zawodników ma Górnik Zabrze i bez względu na to, czy ktoś gra mniej, czy ktoś gra więcej, czy jest rocznik 9-1, czy 9-2, czy 9-4, czy 9-6, nie ma to znaczenia, bo oni są szkoleni piłkarsko bardzo dobrze. Po tych czterech zwycięstwach i po tym, co wróciło w zespół, to jest normalne, że wkradła się troszeczkę taka presja, taka bojaźń, a możemy, a jest dobrze. Ta pierwsza połowa była troszeczkę bojaźliwie rozegrana. Było to, co zakładaliśmy, że nie mieliśmy tego robić, było zbyt dużo strat w środku pola, przegraliśmy środek pola. Ja od 20 minuty kilka rzeczy skorygowałem, końcówka pierwszej połowy już była dobra, natomiast skorygowaliśmy pewne ustawienie, pewną wiarę w przerwie, pomogła nam pierwsza bramka. I było też widać co do tego, że mniej chłopcy z Górnika grają, było to widać pod kątem fizycznym, że od 60 minuty ten mecz był jednostronny i nawet nie było jakiejś wiary i niczego w gościach. Natomiast uważam, że jeżeli chodzi o pierwszą połowę, to najlepszy zespół, jaki tutaj przyjechał w tej rundzie. Na pewno postawił wysoko poprzeczkę, ale pokazaliśmy w drugiej połowie taką Odrę i taką drużynę, jaką bym sobie życzył. Każdy zawodnik wchodzący z ławki, czy każdy zawodnik na boisku wiedział, co ma robić, co mamy z Górnikiem grać. Te podania po odbiorze prostopadłe w wolne strefy boiska na naszych fantastycznych skrzydłowych przynosiły efekty. No troszeczkę naprawdę pomógł bramkarz, troszeczkę brak szczęścia i można było to wysoko wygrać, ale wtedy musiałbym więcej lodu użyć. Cieszę się, że jesteśmy bardzo dobrze fizycznie przygotowani. Przez ostatnie 2 tygodnie mocno nad tym pracowaliśmy i na te kluczowe spotkanie i z pełnym optymizmem i wiarą jedziemy na bardzo przyjemne, fajne spotkanie na Olimpijską do Bytomia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenerów? Nie ma pytań. Dziękuję bardzo panowie trenerzy.
Dziękuję. Dziękuję.